Majka Groman, witam w programie Studio Sejmik. Dziś porozmawiamy o zbliżających się wyborach, w których wybierzemy między innymi radnych Sejmiku Dolnośląskiego, a te już siódmego kwietnia. Moimi gośćmi są Piotr Karwan, szef Klubu Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Marek Łapiński, przewodniczący Klubu Koalicji Obywatelskiej. Witamy.
Dzień dobry.
I w Dniu Kobiet, jako ostatnia, Magdalena Piasecka, szefowa klubu Nowa kropka p l. Dzień dobry.
No właśnie,
Dzień dobry, panie redaktor. Dzień dobry państwu.
no właśnie, szanowna pani redaktor, droga przewodnicząca, wszystkie panie, które nas oglądają w Dniu Kobiet, przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia, oby wasze prawa były zawsze szanowane i przestrzegane. Jesteście silne, mocne, a wywalczycie sobie na pewno wszystko, ale my będziemy w tym jako mężczyźni pomagać.
Serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Dziękujemy bardzo.
Ja tak naprawdę odczułam, że dzisiaj jest Dzień Kobiet, jak nawet redaktor Mazurek no, przestał przerywać w swoim porannym wywiadzie, ale, ale była to była minister kultury i naprawdę nie dała sobie przerwać. Także pozytywnie się zaczęło. A my zaczynamy od polityki i od problemów Koalicji Dolnośląskiej, Koalicji Obywatelskiej na Dolnym Śląsku, a problem dotyczy wyboru kandydata na prezydenta Wrocławia. Myślę, że te problemy mogą się przełożyć również na pracę Sejmiku. Część polityków K O chce Jacka Sutryka, obecnego prezydenta Wrocławia, ale gro działaczy popiera Michała Jarosa, szefa dolnośląskich struktur Platformy Obywatelskiej. W mediach wrze we wrocławskim ratuszu afera goni aferę. Rafał Dutkiewicz przeprasza za Sutryka, a w Kłodzku prawdopodobnie nie K O nie zarejestruje list, bo na listach poparcia znalazły się nazwiska osób nieżyjących. Wydaje się, że rozłam w szeregach K O nadciąga niczym huragan, choć Marek Łapiński jest wyjątkowo spokojny, nie ma żadnego rozłamu, o czym mowa, raczej rozłam w bezpartyjnych na B S i B S Konfederację. Taką odpowiedź otrzymałam od pana przewodniczącego. To jeśli pan pozwoli, zaczniemy od pana. Godny podziwu spokój, bym powiedziała.
Pani redaktor, no ja rozumiem spin, który nasza konkurencja polityczna przekazuje. On oczywiście nie ma nic z prawdą, żadnego związku z prawdą. Koalicja Obywatelska, drużyna Biało-Czerwonych Serc idzie do wyborów samorządowych zjednoczona jak piętnastego października, silna, mocna, z dobrym programem. <clears throat> Mamy swoich kandydatów do sejmiku, listy są zarejestrowane we wszystkich okręgach, w przeciwieństwie do bezpartyjnych samorządowców, którzy dotychczas, do dzisiaj nie zarejestrowali listy w okręgu numer trzy wałbrzyskim, co oznacza, że przekroczenie pięcioprocentowego progu, jeśli ta lista ostatecznie się nie zarejestruje, będzie bardzo wątpliwe. Natomiast Koalicja Obywatelska ma swoje listy do Rady Miejskiej. Wbrew właśnie temu spinowi naszych przeciwników politycznych, nikt z tej listy nie wyszedł. Nie ma żadnego problemu także z kandydatem na prezydenta Wrocławia. Jesteśmy we wszystkich terminach, w których się komitety wyborcze i kandydaci powinni zmieścić. Do czternastego marca jest rejestracja kandydata na prezydenta. Koalicja Obywatelska rzeczywiście dokładnie w najbliższych godzinach podejmie decyzję, czy wystawi własnego kandydata, czy poprze kandydata dotychczasowego prezydenta Jacka Sutryka. Opinie są oczywiście różne, ale to jest naturalne w demokracji. Poza tym zwrócę uwagę, że jesteśmy koalicją. Jesteśmy koalicją Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, Zielonych, Inicjatywy Polskiej, także dochodzą samorządowcy, a więc y, dyskusja, rozmowa jest naturalna. Nie uważam, że jakieś afery y, toczą czy też rozgrywają Koalicję Obywatelską. Uważam, że poważniejsze problemy ma nasza konkurencja, chociażby z aferą billboardową, ponieważ wszystkie media na Dolnym Śląsku już w tej chwili wprost mówią o wykorzystaniu pieniędzy spółki Koleje Dolnośląskie do promocji kandydatów bezpartyjnych samorządowców. Mówiliśmy o tym na sejmiku, e, ukazały się artykuły w Gazecie Wyborczej, w telewizji Wrocław, a więc, a więc to jest prawdziwa afera, bo jeżeli wizerunki kandydatów, polityków wiszą na billboardach finansowanych przez spółkę marszałkowską, to jest poważna sprawa.
Czas, czas. To chyba zbada prokuratura, podobnie jak martwe dusze na listach poparcia w Kłodzku. Także zostawmy to do oceny.
No właśnie nie zostawiajmy, tylko o tym mówmy, bo skupiamy się na sprawach pobocznych, a te istotne kwestie, no, no fundamentalne, takie jak wykorzystanie pieniędzy publicznych do promocji politycznej, no jakoś mówi pani, żebyśmy zostawiali. Właśnie nie zostawiajmy, dyskutujmy.
No prokuraturze, prokuraturze, bo czy było złamane prawo, podejmie decyzję wymiar sprawiedliwości.
No ale w innych przypadkach jednak pani mówi o jakichś aferach. Prokuratura tam działa i żadnych zatrzymań, żadnych zarzutów na Dolnym Śląsku nie ma, więc nie roz...
A Collegium Humanum, przepraszam, to nie jest afera w ratuszu? Panie przewodniczący, czy dyplomy M B A kupione to nie jest afera?
No jest afera oczywiście, natomiast nikt przedstawicielom Koalicji Obywatelskiej, nikt przedstawicielom Koalicji Obywatelskiej takich zarzutów nie stawia, więc proszę nie nadużywać informacji.
No właśnie. Że nie wspomnę o innych. Ja cały czas mówię o ratuszu i o tym, że obecny prezydent Wrocławia ma być kandydatem Koalicji Obywatelskiej na prezydenta. No trudno się od tego odżegnać i przedzielić to.
Na pewno nie będzie kandydatem, pani redaktor, na pewno nie będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej, bo Koalicja Obywatelska to jest komitet wyborczy koalicyjny, który zarejestrował swoją listę do Rady Miejskiej, a prezydent Jacek Sutryk zarejestrował inną listę do Rady Miejskiej, Sutryk, Lewica i samorządowcy.
Jasne, ale macie go poprzeć. Tak.
Stąd w świetle kodeksu wyborczego jest to niemożliwe.
Tak, a poparcie, udzielenie poparcia Jackowi Sutrykowi przez Koalicję Obywatelską jest możliwe.
Nie jest możliwe, ponieważ Koalicja Obywatelska jako komitet wyborczy nie może udzielić takiego poparcia.
Ale
A jako
Może udzielić,
Platforma, ale
gremium, a już
mo, może udzielić.
Platforma może. Platforma już, Platforma może.
Panie Piotrze, ja będę wypowiadał się w imieniu Platformy.
Dobrze.
Może udzielić Platforma, jeżeli taką decyzję podejmie zarząd krajowy, to premier Donald Tusk ją zakomunikuje.
jasne, natomiast jak poprze Jacka Sutryka Platforma Obywatelska, Nowoczesna i Zieloni, to też będzie to poparcie Koalicji Obywatelskiej. Panie Przewodniczący, proszę mnie nie łapać za słówka. Pan Piotr,
Myli się pani, myli się pani i wprowadza pani naszych widzów i słuchaczy w błąd. Poparcie Koalicji Obywatelskiej jest niemożliwe. Już wyjaśniłem. Poparcie Platformy Obywatelskiej jest poparciem Platformy Obywatelskiej.
jak niech będzie, przepraszam w takim razie, aczkolwiek niech będzie. Pan Piotr Karwan, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję. Ja również na wstępie pragnę życzyć wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, zdrowia i jak najwięcej miłości naszym pięknym paniom z Dolnego Śląska. A przechodząc do zadanego pytania, ostatnio na jednej z debat padło takie stwierdzenie, że wszystkie poważne partie wystawiły swoich kandydatów na prezydentów, prezydenta stolicy Dolnego Śląska. I to w tym stwierdzeniu jest odpowiedź, dlaczego Platforma nie wystawiła kandydata, bo ona nie jest chyba najpoważniejszą partią na Dolnym Śląsku, mimo tego, co tutaj mówi pan przewodniczący Łapiński. Tak, jest rozłam duży w środowisku Koalicji Obywatelskiej, bo część, zwłaszcza większość radnych, którzy startują z listy Ko- Koalicji Obywatelskiej, oczekuje, że Platforma, Koalicja poprze na kandydata e, przewodniczącego e, Michała Jarosa. Natomiast część e, tych polityków czeka na decyzję z Warszawy, czy takiego poparcia udzieli Platforma, Koalicja Obywatelska obecnemu prezydentowi Sutrykowi. Także też pokazuje to, jak te środowisko jest wewnętrznie niespójne. Startują z jednej listy tutaj pani Magdalena Piasecka i pan Marek Łapiński. Startują przecież z jednej listy do Sejmiku Dolnośląskiego, a widzimy, że ich zdania są odmiennie inne. To uważam wprowadza w bardzo Ogromne zamieszanie na tych listach, bo Dolnoślązacy chcieliby głosować na różne wrażliwości i tutaj odważni politycy, poważni politycy startują z różnych komitetów, które właśnie te reprezentują te różne wrażliwości. My, Prawo i Sprawiedliwość, swojego kandydata na prezydenta, pana Łukasza Kasztelowicza, wybrało tu na Dolnym Śląsku. Ja jestem również członkiem zarządu Prawa i Sprawiedliwości na Dolnym Śląsku. Jest to kandydat bardzo dobrze przygotowany, który przez wiele lat pełni funkcję prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, obraca ogromnymi pieniędzmi. Uważam, że te przygotowanie merytoryczne i doświadczenie czyni go najlepszym wśród kandydatów. My nie potrzebujemy polityka, który, który będzie tutaj robił jakieś różne rzeczy, które sprawią, że będą na niego głosować wrocławianie. Łącznie do tych rzeczy można zaliczyć właśnie to, że szuka poparcia u różnych z góry odmiennych ugrupowań. Radni do Sejmiku Dolnośląskiego, przede wszystkim, nasi, tylko skończę, nasi kandydaci do Sejmiku Dolnośląskiego to są przede wszystkim obecni radni Sejmiku Dolnośląskiego.
Czas, panie przewodniczący, bo to już trochę kam- kampania wyborcza się wkradła. O to będę pytać, o to będę jeszcze pytać dzisiaj.
Dobrze, także dziękuję bardzo.
Także dziękuję bardzo. Oddajmy głos pani Magdalenie Piaseckiej, szefowej klubu Nowa kropka p l. Bardzo proszę.
Szanowna pani redaktor, w mojej ocenie pan radny Łapiński wszystko wyjaśnił. To, że nie zapadła jeszcze decyzja, wynika z tego, że oczywiście jeszcze jest czas. Kalendarz wyborczy skonstruowany jest tak, że do czternastego marca należy podać ostateczne decyzje. To, że mamy odmienne zdanie, w tym nie ma nic absolutnie złego. Platforma czy cała Koalicja Obywatelska jeszcze nie wskazała kandydata na prezydenta Wrocławia. To, że my jakby wspieramy kandydaturę Michała Jarosa, jeżeli zechce objąć fotel prezydenta, mówimy o tym od dawna, bo uważamy, że jest najlepszym kandydatem, zbudował koalicję dla Wrocławia, połączył środowiska polityczne, społeczników, aktywistów. Natomiast cierpliwie czekamy na tą decyzję i jakby nie widzę w tym niczego złego i tutaj słowa kieruję w stronę pana radnego Karwana. To nie jest tak, że mamy wojnę w rodzinie. Cierpliwie czekamy, być może ta decyzja powinna zapaść niebawem. Jest tutaj dużo rozwagi, bowiem pamiętamy wybory z roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy właśnie Platforma wyszła przed szereg i zbyt szybko podawała kandydatów i, i być może to było, to, to posunięcie było nietrafione. Zatem teraz rozważnie podejmuję tą decyzję i ja wiem, że my jesteśmy już w blokach startowych. Ja rozumiem, że już emocje zaczynają sięgać zenitu, jesteśmy w trybie kampanii wyborczej i rozumiem to, że chcielibyśmy już wszystko mieć określone, wszystko wiedzieć. Natomiast Wydaje mi się, że poczekajmy jeszcze te kilka dni. Nie każdy z nas skupia się na swoich kampaniach. My skupmy się na kampanii do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, bo jesteśmy naturalnymi kandydatami na swoich listach i walczmy o to. Natomiast jeszcze chwilę wydaje nam się, że możemy poczekać na wszystkich kandydatów na fotel prezydenta Wrocławia. Wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze może nas to wszystko zaskoczyć.
Dziękuję bardzo. A kolejne moje pytanie, również polityczne. Kogo zobaczymy na Państwa listach wyborczych do Sejmiku? Czy znajdziemy tam nowe twarze, czy raczej są to politycy, którzy już w ławach sejmikowych zasiadali? Zacznijmy od pana Marka Łapińskiego. Dzisiaj jako pierwszy zaczął, to bardzo proszę.
Dziękuję, pani redaktor. Krótka odpowiedź do przewodniczącego PiSu Piotra Karwana. My z koleżanką Magdaleną Piasecką tworzymy koalicję, koalicję obywatelską, która ma za zadanie odsunąć PiS i bezpartyjnych od władzy w sejmiku. Natomiast jesteśmy osobnymi klubami. To, że mamy czasami różne zdanie, to jest naturalne. W sprawie prezydenta Wrocławia akurat nie mamy różnego zdania. Natomiast mówimy o procedurach i czekamy cierpliwie na rozstrzygnięcia ciał statutowych, bo taka jest formuła partii politycznych. Ale tworzymy koalicję, koalicję obywatelską, która wystawiła w pięciu okręgach na Dolnym Śląsku bardzo silne listy. Są tam osoby doświadczone, takie chociażby jak były poseł, przewodniczący Komisji Spraw Społecznych Sławomir Piechota, ale też młody reprezentant młodego pokolenia, dwudziestodziewięciolatek z Rady Miejskiej Mateusz Jędrachowicz, dwie moje koleżanki radne, Magdalena Piasecka, Monika Włodarczyk. W moim okręgu podwrocławskim kandyduje z pozycji numer trzy. Jest na jedynce mój kolega z sejmiku Wojciech Bochnak, ale także na szóstym miejscu radny Aleksander Marek Skorupa. Nowe osoby, nowi liderzy list są w Wałbrzychu, pani Alina Szełemej, to jest wieloletnia radna miejska Wałbrzycha, pracownik Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Nowa osoba, lider okręgu legnickiego Jarosław Rabczenko, znany w Legnicy, radny miejski, kilka razy kandydował z bardzo dobrymi wynikami na prezydenta Legnicy. W okręgu wałbrzyskim jest także nasz kolega z sejmiku na pozycji numer sześć Zbigniew Szczygieł, a w Legnicy właśnie na dwójce Jadwiga Szeląg, nasza wiceprzewodnicząca Komisji Zdrowia. Jeżeli chodzi o okręg jeleniogórski, tam rzeczywiście jest znany, lubiany, powszechnie szanowany przewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Jerzy Pokój. Z klubu radnych dziewięcioosobowego w wyborach bierze udział siedem osób. Jan Michalski, radny, który jest z nami od kilku miesięcy, podjął decyzję o niekandydowaniu, natomiast radna Anna Brok kandyduje w Głogowie do Rady Miejskiej z dwójki w jednym z okręgów.
Wielu zastanawia się, jaki może być wynik wyborów. My liczymy na zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej, tego szerokiego bloku, bo są z nami przedstawiciele Platformy, Nowoczesnej, Zielonych, Inicjatywy Polskiej, także znani i lubiani samorządowcy. Chcemy zmiany na Dolnym Śląsku, chcemy odsunięcia od władzy koalicji bezpartyjnych i PiSu.
Dziękuję bardzo. Pan Piotr Karwan, Prawo i Sprawiedliwość. Nowe twarze czy starzy wyjadacze, że tak powiem kolokwialnie.
My w naszej drużynie są przede wszystkim obecni radni, którzy zdaniem naszych władz spełnili pokładane w nich nadzieje, z czego jestem niezwykle dumny i zadowolony. Jedynkami w, na naszych listach są między innymi wicemarszałek Krzyżanowski we Wrocławiu, odpowiedzialny za budowę nowoczesnego szpitala onkologicznego, w Wałbrzychu wicemarszałek Grzegorz Macko, który prowadził negocjacje z Unią Europejską w sprawie ogromnych środków dla Dolnośląska, Dolnego Śląska. Damian Mrozek, obecny radny w Obwarzanku Wrocławskim. Jedyną zmianą tutaj mamy na, w okręgu jeleniogórskim, gdzie liderem listy będzie Krzysztof Mróz, wieloletni, doświadczony senator. W Legnickim okręgu ja będę pełnił tą funkcję lidera listy, z czego również jestem dumny i za co pragnę tutaj serdecznie podziękować. Wszyscy nasi radni, z czternastu radnych, dwunastu radnych znalazło się na listach. Tutaj należy wspomnieć też takie osoby ważne jak Andrzej Jaroch, który były przewodniczący, również wspiera, wspiera te listy. My, naszym celem na Dolnym Śląsku nie jest odsuwanie kogokolwiek od władzy, bo Dolnoślązaków to nie interesuje, nie interesują te przepychanki między partiami. Naszym celem jest przede wszystkim kontynuacja dobrego programu. Przede wszystkim chcemy w dalszym ciągu przywracać połączenia kolejowe. Chcemy doprowadzić do zakończenia budowy szpitala onkologicznego, bo jak pokazuje życie po wyborach do parlamentu i zmianie, wiele programów może przestać być realizowana, tak jak C P K.
Panie, panie przewodniczący,
Także
Dementuję to.
to, to nie to pytanie było.
dobrze.
Tam to pan wyczerpał. Dziękuję bardzo. Magdalena Piasecka, szefowa klubu Nowa kropka p l.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja tylko uzupełnię jeszcze wypowiedź radnego Łapińskiego, który wymienił wielu kandydatów i kandydatki. Ja wspomnę o kobietach, bo uważam, że siłą tych wyborów są kobiety i to one powinny zasilić ławy sejmikowe. Dodam kilka, kilka osób, chociażby Dorotę Galant z obwarzanka numer dwa na liście. Prawie cały mój klub Nowej kropka P L jest zagospodarowany, również znajduje się na listach. Są twarze, które już z polityką oczywiście mają dużo wspólnego, ale też są nowe, świeże osoby. Zatem ja liczę w tych wyborach, w tej kampanii, zwłaszcza na kobiety i gorąco im kibicuję. Trzymam kciuki za wszystkie, tak abyśmy naprawdę chociaż połowę tej sali zajęły.
Dziękuję bardzo. Ja dzisiaj w Dniu Kobiet powiem, że absolutnie w stu procentach zgadzam się z panią Magdaleną Piasecką. Dzisiaj mi chyba wolno. Państwu dziękujemy za uwagę.
<laughs>
Moimi gośćmi byli Piotr Karwan, szef Klubu Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku, Marek Łapiński, przewodniczący Koalicji Obywatelskiej w Sejmiku i Magdalena Piasecka, szefowa klubu Nowa kropka P L.
Dziękuję dziewczyny.
Serdecznie Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.